Dyżurny Straży Pożarnej otrzymał zgłoszenie, że na jednym z podwórek płonie śmietnik. Na miejsce wysłał jeden zastęp strażaków. Miała to być krótka i rutynowa interwencja.
Po zakończeniu działań drogę wyjazdową zablokował mężczyzna. Następnie nie chciał, nie chciał przepuścić strażaków. Następnie strażacy opuścili pojazd, chcieli po prostu poprosić tego człowieka o odejście, po czym zostali obrzuceni kamieniami przez, i gałęziami przez grupę osób.
Doszło do przepychanek. Strażacy wezwali policję. Przed przyjazdem funkcjonariuszy napastnicy uciekli.
Policjanci już w tej sprawie prowadzą postępowanie. W tej chwili docieramy do osób, które były wówczas na służbie i które zostały zaatakowane. Musimy jak najdokładniej odtworzyć przebieg całego zdarzenia. Będziemy również zabezpieczać ewentualne monitoringi na trasie przejścia tych osób, które dopuściły się tego ataku.
Przesłuchiwani będą także mieszkańcy okolicznych kamienic. Policja przeprowadzi oględziny obrzuconego kamieniami wozu bojowego strażaków. To nie pierwszy przypadek agresji i napaści na służby pracujące późnym wieczorem czy nocą.
Szczególnie kiedy w centrum miasta odbywa się wiele dyskotek, imprez kulturalnych, rozrywkowych, docierają do policjantów informacje o atakach, o agresywnych zachowaniach wobec interweniujących czy to strażaków, czy też przedstawicieli służb medycznych. W takich przypadkach interweniujemy, wspieramy tych funkcjonariuszy.
Chuliganom za czynną napaść na funkcjonariuszy na służbie może grozić nawet do dziesięciu lat więzienia.